Subskrybujesz mnie, ale nie wyświetlają Ci się filmy? Teraz musisz kliknąć na dzwoneczek i zaznaczyć opcję, że chcesz otrzymywać powiadomienia. Nie przewijaj tego. Na fanpage'u jest niecałe 200 lajków, a widzów mam prawie 22 tysiące. Jeżeli chcesz mieć ze mną szybszy kontakt, to polub mój fanpage, link w opisie. Hej, cześć, siemanko ziomeczki. Jutro rozpoczyna się nowy rok szkolny, a ja przychodzę do Was z waszą ulubioną serią, czyli JAK ZGASIĆ NAUCZYCIELA. Poprzednie filmy macie w karcie po prawej stronie. A ja zapraszam do oglądania. Kowalski do odpowiedzi. Nie będę zeznawał bez adwokata. Zapraszam do odpowiedzi. Przepraszam, ale kolega mnie pierwszy zaprosił. Kto się ciągle obraca? Ziemia. Kto to powiedział? Galileusz. Dobijecie we wrześniu 30 tysięcy subskrypcji? Brakuje nam tylko 3. Liczę na was. Nie życzę sobie takiego zachowania. Proszę pana, ale to nie jest koncert życzeń. Kowalski, dlaczego nie uważasz na lekcji? Ale przecież uważam, proszę pana. To co przed chwilą powiedziałem? Powiedział pan, żebym uważał na lekcji. To już na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Na razie, cześć.
Mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar.